Okej, witam was w kolejnym odcinku z Hearts of Iron. I co, gramy dalej. Zobaczymy, może za niedługo nam się uda w końcu pokonać. Francuzi ruszyli! Ile oni mają tu dywizji? O nie, jednak nie ruszyli. Ale przez jakiś czas atakowali. Już do Turcji wbijamy. Dobra. E... Rommel. Stój, po to wysłałem te dywizje, żeby one tu chroniły Bułgarię. Idźcie. No Rommel, tyle po, po tobie. Możesz tylko tę dywizję jeszcze dobić, o, okej. Bym musiał przez tutaj przejść, co było w sumie trochę ciężkie. Nie, ci są demokra... Ci są faszystowscy, ci są też w sumie faszystowscy. Halo, mogę was przyjąć? Do frakcji chcę was ten. No nie. Patrz! Ci dołączyli do nas, do osi. Jej. Dobra, do Frankfurta. Musicie iść. Tę dywizję. Teraz zastanawiam się mega, czy atakować przez ten Benelux, czy nie. Tylko przez Luksemburg i przez Belgię. To mógł sobie szybko wbić do Paryża, ale jakby mi nie wyszedł szybki atak, no to trochę przerąbane. Doktryna czołgów lekkich. Dobra, w sumie możemy się na chwilę ustawić. Tak na O. Albo w sumie Holandię bym mógł tak o nawet sobie zająć. Bo oni nie mają granicy z Francją, więc... A w Romla wierzę. Bo wtedy mógł przez większy front atakować szybciej, tak jakby. To był plan. dziesięć dni. Nie chcę korpusu ekspedycyjnego. W ogóle Grecja jeszcze tutaj walczy. O nie, teraz jak Grecja wypadła jeszcze, to trochę mam większy przypał niż wcześniej. Dobra. Pyk, pyk.
No ale szybko ta Holandia pójdzie. Się że nawet alianci nie zdążą przy, przypłynąć. Teraz czy z Belgią by poszło tak samo? O, tu mogę dać. Spoko. Ostatni cel wojenny. Nie wiem, spróbujemy. Rumuńcy tu próbowali się przebić. Bym dostał cel na podbicie Danii. Ale oni by dołączyli do aliantów, nie chcą kolejnej wojny w sumie. Roszczenia do wschodnich ziem. <laughs> Weźmiemy. I tak w sumie nie mam co tu już robić. Okej, pięćdziesiąt procent. Dobra, spróbujemy. Tak oni mają już większe straty ode mnie w sumie, więc... A jak Syjam? Syjam pewnie padł już. No Syjam padł już. <laughs> Został zduszony szybko dosyć. A co w ogóle muszę podbić? Francję, Wielką Brytanię. W sumie tyle, żeby się skończyło. Tak mi się udało dosyć szybko zdusić Francję w tym momencie. Później robić od razu szybko, jak najszybciej desa- desanty. Patrz na to. Tak, o to i chodziło. Żeby już zaczęli atakować. I tutaj pyk od razu. I teraz te, te fronty, które są tutaj, żeby zablokowały te, te dywizje, które są tam, żeby atakowały też. Bo one po prostu te wtedy dywizje nie będą mogły się poruszać. O nie. Popsuły mi się linie frontu. Push. Push jak najszybciej. Póki nie mają jeszcze tyle dywizji. Dobra, mogę już przestać puszować. Tamtymi, a tymi mogę. Jest! Kurde, jest! Ty! Jeszcze Rumuńce chcą. Dołączajcie. Rumuńce. Wy teraz będziecie mogli wysłać tam na ten dywizję. Pięknie. Do Turcji będziecie mogli wysłać dywizję. Upadek Paryża. Piękna chwila, aż mi łezka poleciała.
Będą się teraz dosyć szybko robić desanty. Nie, nie chcę korpusu ekspedycyjnego. dwadzieścia jeden dywizji. To nie wiem, ile oni mają dywizji. trzydzieści. Ej, to spoko. Bo oni się tak jak przygoto- mogli przygotowywać do tej wojny teraz w sumie. Więc jak teraz dołączyli, no to mogą pomóc dosyć sporo. Nie mogę nic robić już w sumie. E, tu. Ja zyskałem modlitwy to. To nieźle. Gdyby teraz jeszcze Włosi dołączyli do wojny, bo oni mają jakąkolwiek flotę. W ogóle kto wygrał? Francja? Franco wygrał. Tylko u niego bez powiązań. A nie, dobra, myślałem, że rośnie w siłę już. Francja? Ja znajdę głupio napaść. Tak teraz <clears throat> obtoczyć to. I będę mógł zaatakować. No teraz już nie, miałem, nie będą mieli zaopatrzenia, ani organizacji, ani nic w tym stylu. Chyba. Zobaczymy, jakim pójdzie ten atak. Oj, tych Francuzów cisnęliśmy. Jestem siebie zadowolony. W dodatku... Yy, to mogę usunąć, to mogę usunąć, to mogę dywizję robić. To jest ta moja. Ta. Zrobię sześć dywizji na desant. No i to będzie trzeba zrobić. Nie mogę dalej przebić linii Machidota. Dobra, to wyrąbane. Nie będę ten. Poczekam, aż e, Francja padnie. Co ty w ogóle już będziesz mi po kraju biegał? osiemset tysięcy. Oj, Francja kapituluje. Oj, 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 to są jeszcze Anglicy.
Dobra, teraz będzie trzeba zrobić desant na Wielką Brytanię. Tak o, atak. Tak, atak. Okej. Okay. Podzielę na trzy w sumie. Żebym mógł imi desant zrobić. Fa tako. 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 I wszystkie, wszyscy na agresywnym. W ogóle cały czas stoją w dominację. To bez statków. Okej, tu już mam prawie połowę przygotowania planu tego. A ci Włos... Włos... Czekaj, jak mam ten... Ci Włochu chuj w dupę, nie chciałeś mi pomóc. Bo mi pomógł wcześniej, to już tutaj był normalnie, skończył, skończyła mi się woj wojna z Wielką Brytanią i w ogóle. Co? Norwegii. Serio, oni, do... oni dołączyli do strefa większego dobrobytu Azji Wschodniej. Norwegia! Jezus. Aria, nie. W sumie pierwy musiał te statki. Tak. Eksporta konwoi tutaj. Znaczy nie, że tylko ty. Że wszystkie. Wszystkie here. Wszystkie tu, tak. Dobra, i to jeszcze jakby tam trzeba nie było dywizji pomagać. No, no ty mam żółto, lotnictwie mam dobrze, wszystko jest. Czekaj, to ty tutaj latasz, to podejdź se tutaj bliżej, będziesz miał. I, i uderzenie morskie. Go! O nie, kogoś dodałem tutaj w ogóle do, do tych, tego ziomka. Ci zabrałem dywizję, o, to już wiem.
Kurde. Za szybko tej desantu najwidoczniej nie zrobię. No. Dobra, to po prostu w porcie siedźcie. Albo... No dobra. Myślałem, że po prostu jakiegoś tam, nie wiem, nie umiem wystawić floty czy coś. Ale to po prostu oni mają za dużo floty. Więc za chwilę dostałem tam e, samoloty na uderzenie morskie. Uderzenie morskie zostawię tutaj. A tych w sumie nie, bo to będzie za dużo tego. Mogę przesłać trochę tego tutaj i wysłać to tam. Lupa, to było zielono. Zielono jest. Teraz może by się udało. Nie, dalej żółto. Kiedyś może ruszą. No ja tam wyślę wszystkie moje siły po prostu. Tam moje statki nie mają nawet co konkurować. Sobie mogę dać jakiegoś tutaj generała fajnego. Oni mają Dywizjon trzysta trzy, więc <laughs> ja coś sobie zrobię. Yy. Nie mogę ten. Eskorta konwojów, wsparcie desantu. Jest, patrz, pójdą desanty. Ty, tutaj atakuj. Niech nie idą wszystkie, proszę. O kurde, mam ten, mam przyczółek.
No to te sześć dywizji niech na chwilę się utrzyma po prostu tam. A teraz zrobimy coś takiego. Tak. Yy. Dominacja powietrzna tutaj. Nad Londyn wszystko co może. Czekajcie, patrzcie, mogę co zrobić. Tak, żeby tego jeszcze generała tutaj zmieścić, mogę tutaj temu zabrać tak. A temu dać tak. I temu dam tu. Będzie miał jakieś boosty może fajne. Tam w ogóle coś się dzieje? No patrzcie, wysłałem wszystko nad ten. Dominacja powietrzna nad Londyn. Nie działa. Będę miał trochę tutaj te braki. O, przybiłem się. Mam drugi port. W tym momencie jest przerąbali już. Po Wielkiej Brytanii. Nie wiem, ile ten odcinek będzie miał czasu, ale wygrałem. Najprawdopodobniej, przynajmniej. No już ten Rommel tutaj robi. To jest dopiero trzydziesty dziewiąty rok. Upadek Londynu. Ale jestem się zadowolony. Jej. A ci nie chcą dołączyć do mojej frakcji, ale teraz już ich nie potrzebuję nawet. Rommel w ogóle tak się tutaj wybustował. Dobra. Teraz ile jeszcze im brakuje? Niedużo. Pewnie do Liverpoolu dojdę, to już zacznę kapitulować. Bułgaria w Turcji dalej próbuje się przebić. Szkoda, że Włosi dołączyli, bo to wojna by się dużo szybciej skończyła. I to oczywiście nie mają kapitulacji, żeby nie było.
Dywizje ochotnicze jeszcze wysyłają. No dobra, niech będzie. Przyda, przydadzą się może. Może coś zrobią jeszcze. Co? <laughs> Iwan Konew. Konew, no. Wpływa wojnę Z S. Trocki w ogóle to jest. Lol. To największym przegranym tej gry jest na pewno Rosja. Już to widzę. No bo w sumie ja im nie zagroziłem, oni sami siebie zaorali. Państwo włoskie dołącza do osi. W końcu, po jakim to czasie? No właśnie, przecież tu mogę lotnictwo przenieść. W sumie tą część na przykład. Przenieść się tutaj. Ci mogą, nie wiem, do Londynu, bo to jest największe lotnisko. Dobra, teraz możemy się przebijać. <clears throat> Teraz <clears throat> jakieś prze... O Jezus, przepraszam. Ale jakoś się teraz przeciwstawili się tutaj, więc nie upadli tak szybko, jak myślałem. O Jezu, jakiś overrun poszedł. Milion sto tysięcy stracili. To więcej chyba niż Polska. Nie, Polska straciła pięćset tysięcy, Francuzi już stracili dziewięćset tysięcy. Dlatego, że oni się próbowali przebijać przez linię Maginota. I to im nie wychodziło zbyt dobrze. <clears throat> Koniec. Będzie coś jeszcze, czy coś jeszcze musi upaść? Cesarstwo Indyjskie, naprawdę? Rommel? Wiesz, co to oznacza? Idziemy na łowy. Tylko musimy jeszcze ich podbić przy okazji, żeby dostać się tam jakkolwiek. A to widzimy się, jak będę już tam chyba gdzieś niedaleko, bo nie wiem, czy to w sumie ma sens, żebym nagrywał tak cały czas. No bo dobra, nie chcę mi się montować, za leniwy jestem. Będzie wszystko na raz. Mam trzy miliony manpowera. My precious. Artyleria. pięćdziesiąt dziennie.
Co, co, co zrobiłem? Z kim w ogóle jeszcze wojnę? No z całą Afryką, Kanadą. Dobrze, Stany Zjednoczone dołączyły do wojny, bo dosyć wcześnie ogólnie ta wojna się rozpoczęła i nie zdążyli. Albo w sumie bym coś takiego też mógł zrobić, że... No nie, Japoń Japońcy dopiero rozpoczęli wojnę z tymi. Bo gdy wziął, powiedział wojnę Chinom, a nie, bo oni mają swoje te... Myślałem, że wtedy Chiny by dołączyły do aliantów i Japonia miała wojnę z aliantami też, tak jak ja. Powiem wojnę i... O, przybili się. I teraz w sumie jedynie gdzie się będę chciał zatrzymywać, to nie wiem, gdzieś tu. I ja tak. Bo to jest jedyne, co mi zostało. Juta meksykańska? Co? Aha. Faszystowscy są. Coś jeszcze się musiał skapitulować? Nie, tylko ta. Tylko... Indie. I koniec będzie. Jak się przebije przez tą jedną dywizję, to już po całym tym jest. A po co w ogóle jak tym? W ogóle tym mogę usunąć tutaj front. I nie wiem, jakby Ruski coś zaczęło odwalać. To wy możecie iść tutaj jeszcze. To jest z Anglii. Dywizję. Okej, już Turcja leży na kolanach. Najbardziej boli mnie to, że da się dostać aż gdzieś tutaj. Gdyby skapitulowali, więc trochę to zajmie. Dobra, mi się wydaje, że tyle na ten odcinek. Od razu po tym nagram kolejny, żeby, żeby już dokończyć tą serię. I to chyba tyle. To siema.